Jakie zestawy inni mają, co wybierają, ja pokażę, co uważam za top, najlepsze na chwilę obecną. Mam tutaj doświadczenie oparte, no 1000, prawie 500 godzin w grze, więc coś tam już widziałem. Także tak, będzie to pancerz z Vipera, z Warboundu, tej żmii, tak po polsku, który ma perk polegający na tym, że wspomaga kontrolę broni ciężkiej i tutaj będzie autokanon, który pokrywa, Boże święte, 90% tego, z czym się będziesz mierzył podczas misji. Także naprawdę jestem w szoku, że do tej pory jeszcze nie zostało to znerfione. Jest to najlepszy support w grze. Oczywiście moja opinia jest moją opinią personalną, osobistą, subiektywną, więc proszę się tutaj nie wykłócać. Pokażę, dlaczego tak twierdzę w materiale, tak, żeby nie było tam jakichś głupich niedomówień. 120, 380, 500 Forturo i autokanon. I jako booster eksperymentalny zastrzyk zawsze jeszcze obowiązkowo zaopatrzenie Hellpoda, to są dwa podstawowe, reszta to tam można sobie dobierać jak się chce, ale pamiętajcie o tym, że to musi być. No właśnie tutaj jest ładnie napisane na dole, także do tych zdrajców demokracji, którzy będą spaleni na stosie z czasem, wrócicie do tej gry, jeszcze wspomnicie moje słowa za imperatora, a ja wam to zapamiętam. Spotkamy się gdzieś na froncie, macie ode mnie autokanon w plecy. 500 Forturo idealna na grzybki, a inne rzeczy, ale no jak wiadomo, jest generalnie wszechstronny, jeśli chodzi o elity, więc czasami się przydaje, no, na Tytana, na Impalera, falownika. Także tak, tutaj zastrzyk działa, więc lecę już bardzo szybciutko. On regeneruje staminę, zmniejsza obrażenia i to, czego 500 nie zdołało zrobić, to kończysz autokanonem. No problemu, dlatego tak bardzo lubię ten zestaw. 120 i 380 jest stricte przeznaczona na zamykanie takich dużych, dużych skupisk właśnie jak tamto i również to. Jednakowoż trzeba się upewnić, że część teamu nie będzie właśnie w zasięgu. Tutaj kolega niestety zapłaci najwyższą cenę w postaci respawnu. No, troszkę to była <laughs> moja wina, się zagapiłem, ale tak, no to się wyprostuje.
Jak sami widzicie, podstawą też jest pamięć mięśniowa, czyli generalnie szybkie wklepywanie tych kombinacji, a tutaj no też uniki, dobre wyczucie, kiedy należy przeskoczyć, odskoczyć i właśnie tak. Czego nie dokończy 350, to dokończy autokanon, także jest to, jak mówiłem, bardzo fajnie spasowane, ponieważ pokrywa wszystkie, wszystkie mankamenty. No i tutaj idealny przykład na to, dlaczego błyskacz, dlaczego granat stunujący. No, ten pistolet z granatami to generalnie jest taki zapas, bo autokanon i tak mi to wszystko robi, co robił ten pistolet z granatami, prawda? Także to jest tylko taki zapas, w razie gdybym miał, no, nie miał pestek w magazynku, wtedy sobie używam tego pistoletu. No i tutaj tańczenie i tak, timingowanie. No, jak sami doskonale wiecie, Arrowhead ma okropne zboczenie. Broń Boże, nie wolno wspinać się na skały, wszystko blokuje, ale że są niechlujni i do końca mało precyzyjni, no to jest sposób, żeby właśnie sobie poradzić z tym blokowaniem chamskim, kretyńskim moim zdaniem, bo nie wiem, jaki to ma w ogóle sens. Także do tego jeszcze dorzucam zaopatrzenie. Jeśli ktoś by chciał tutaj się wspiąć, będzie mu łatwiej, będzie taka zasada schodka, nie? Najpierw zaopatrzenie, hop na nie, potem na mój support autokanon i jesteś na skale. No i teraz tak. Pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie robić jakiś side objective, chcecie domykać wszystkie dziury tam, gniazda, poszukać sobie jakichś tam próbek czy superkredytów, to nie róbcie tego po zakończeniu głównego celu misji, ponieważ resp jest, ja pierdzielę, no sami widzicie, przejebane, jest tego od cholery i lecą z każdej strony, także nawet jak znajdziecie te próbki, no to z nimi nie wrócicie, nie? To gwarantuję, no może nie gwarantuję, to za duże słowo, ale macie duże szanse po prostu stracić i support weapon. No te próbki <laughs> również zostaną tam gdzieś daleko, a jak będziesz sam, no to i tak przyzwą cię ludzie, którzy mają trochę więcej oleju albo zdają sobie sprawy z tego, jak to się już na końcu dzieje, więc zostaniesz zrespiony na punkcie ewakuacji i tyle, i popa, szkoda nerwów i czasu. Także wszystko przed. Główny cel misji to jest wyznacznik, że czas spierdalać na ewakuację. Pamiętajcie.
ペリカン1接近中。こちらペリカン1、これより着陸する。カウントダウン開始。すぐ離陸するぞ。離脱完了。ペリカン1上昇する。
Pamiętajcie też, że na pewno na samym końcu, to już jest chyba randomowo, pojawi się impaler. To jest kwestia czasu, nie? Także musicie być na to przygotowani i możecie sobie wyzerować, załóżmy na tej 500, jeśli używacie 500. Impalera, pamiętajcie, załatwicie autokanonem tak samo, granatnikiem, ciężkim karabinem maszynowym. No wiele rzeczy kładzie tego brudasa na glebę, ale pojawi się, tak? Jeśli widzisz przez chwilkę, ułamek sekundy, że ziemia się trzęsie, to uwierz mi, to nie jest przypadek, ani żaden tam wariant tej planety atmosferyczny, czy tam trzęsienie ziemi, sami wiecie, jak to wygląda, to jest po prostu impaler, trzeba dawać rurę. Także no tutaj już nie było czasu, może by kolegów wezwać ponownie, ale no robota wykonana i to chyba tyle jak na razie w temacie zestawów. Na pewno będzie następny materiał z drugim zestawem, który też no najczęściej używam, moim zdaniem jest najlepszy chyba, też na każdy poziom trudności sprawdzi się bez pudła.